Dzień dobry. Dzisiaj kolejne nasze gotowanie będzie pokazam Wam, jak gotuję tofu z ostrym sos pomidorowym. Na początek potrzebujemy tofu, które pokroimy na kawałki. Kolejny krok to przygotowanie panierki. Wysypajmy mąkę do miski. Pół szklanki wody i wybijamy jajko. Dodajemy pieprz, sól i czosnek. Wszystko dokładnie wymieszamy. Następnie wrzucamy tofu. I tak, na rozgrzany olej wrzucamy tofu. Pilnujcie, żeby tofu się nie przepaliło. Usmażone tofu odstawiamy na bok. Kolejny krok to przygotowanie sosu. Na to potrzebujemy pomidor. Pokroimy na kawałki. Następnie kroimy papryka, cebula, szczypiorek, czosnek, dwa ząbki czosnek i tutaj jest bulion warzywami.
Następne wrzucamy pół bulionu. I pokrojone warzywa też wrzucamy na rozgrzewany olej. I teraz wrzucamy paprykę, pomidor. Mieszajmy do momentu, gdy pomidory rozpuszczą się. Teraz dodajemy trochę sól i trochę cukier i wymieszajmy jeszcze raz. I teraz wrzucimy szczypiorek i jeszcze raz wymieszajmy. Teraz wrzucajmy tofu i wymieszajmy, gotujemy na 3 minuty. Danie się udało. Życzę Wam smacznego.